Każdy z nas ma w sobie iskrę, która może wzniecić pożar sukcesu. Niezłomna ambicja to nie tylko pragnienie osiągnięcia celów, to codzienna walka ze słabościami, które próbują nas zatrzymać. Wiedz, że to, co nas nie zabije, czyni nas silniejszymi. Nie skupiaj się na przeszkodach, ale na tym, co możesz zyskać. Zmień każdą porażkę w lekcję, a każdy sukces w fundament pod kolejne osiągnięcia. Najwięksi liderzy, innowatorzy i wizjonerzy nie osiągnęli swoich celów dzięki szczęściu, ale dzięki niezłomnej woli i determinacji. Przestań czekać na idealny moment. Idealny moment nigdy nie nadejdzie. Zrób krok dzisiaj, nie jutro. Zainwestuj w siebie, w swoje umiejętności i w swoją przyszłość. Pamiętaj, że twoje marzenia są w zasięgu ręki, jeśli tylko będziesz gotowy walczyć o nie z całych sił. Wstań, weź życie w swoje ręce i nie pozwól nikomu, aby powiedział ci, że nie możesz tego zrobić. Twoje przeznaczenie czeka, a ty masz moc, aby je osiągnąć. Każdy dzień to nowa szansa, aby zbliżyć się do swoich celów. Niech twoja pasja będzie twoim przewodnikiem, a determinacja twoim napędem. Niech twoje marzenia staną się rzeczywistością.